Młodzi rolnicy potrzebują na start wewnętrznie optymizmu, tak można powiedzieć, bo standard życia na wsi często odbiega. Prawda, może ja zacząłem trochę od tematów nieekonomicznych, ale ten standard życia na wsi często odbiega. No prawda, jak było dzisiaj mówione na debacie z ministrem, trzeba wstawać, krowy doić, gnojowice wywozić, pasze mieszać, prawda, wszystkie usterki rozwiązywać. No i dużym problemem, ja uważam, na podstawie kontaktu z rolnikami, z którymi pracujemy, którym doradzamy, no, że ten rynek matrymonialny też nie jest łaskawy, w związku z czym mamy programy typu Rolnik szuka żony, prawda, więc na płaszczyźnie ekonomicznej oznacza to, że najprawdopodobniej nie ma dostatecznie dużej ilości dobrych miejsc dla kobiet na obszarach wiejskich również. Ale to tak nieekonomicznie, ale przechodząc do tematów ekonomicznych, młodzi rolnicy chcą pewnej dozy bezpieczeństwa i dalszej możliwości rozwoju, prawda? Bo byliśmy w takim okresie od akcesji, że te rolnictwo nabierało tempo, w szczególności w branży na przykład drobiarskiej, były też momenty dla trzody chlewnej, były też momenty dla branży mleczarskiej, ale cały czas ten pęd na przykład w drobiu trwa, prawda? I młodzi rolnicy chcieliby też mieć możliwości ekonomiczne i na tyle nieduże ryzyko w swojej branży, żeby móc dalej ten pęd utrzymać, prawda? No bo wyobraźmy sobie sytuację też z perspektywy takiej rodzinnej albo z perspektywy sukcesji rodzinnej. Zazwyczaj ten młody rolnik jest w takim wieku, że ten senior rodu to wciąż jest jeszcze krzepki gość, prawda? Który zęby zjadł, życie poświęcił tej ziemi. No i ten młody rolnik chce mieć taką sytuację ekonomiczną i potrzebuje takiego wsparcia, jak na przykład program młodych rolników, bo musicie wiedzieć tutaj, że rolnicy w Polsce są jednymi z najbardziej wykształconych i najmłodszych, czyli mamy rzeczywiście młody, dynamiczny zespół na tej naszej polskiej wsi, prawda? I rolnicy oczekują takich warunków, że oni mogą coś w swoim gospodarstwie stworzyć obok tego, co już jest, prawda? Czyli tego typu programy, jak na przykład Młody Rolnik, pozwalają zakumulować jakiś kapitał na podjęcie jakiegoś przedsięwzięcia. Wydaje mi się, że rolnictwo 4.0, też z mojego doświadczenia, bardzo często gospodarstwo czy beneficjent proceduralny to jest głowa rodziny, prawda? Jednocześnie same aspekty cyfryzacji, doboru maszyn, one już są u tego młodego rolnika, który będzie to przejmował, prawda? A więc młodzi rolnicy chcą dobrej sytuacji ekonomicznej, chcą możliwie małego ryzyka na rynku i chcą, żeby ta wieś ciągle była atrakcyjna, bo tak jak było chociażby przez rektora Gołębiewskiego dzisiaj podejmowane, przykłady Francji, Australii, innych dużych krajów, gdzie takich krajów o zaawansowanej gospodarce, gdzie nawet ci rolnicy młodzi dziedziczący duże gospodarstwa ze względów jakichś wizerunkowych nie chcą pracować. U nas na szczęście tego nie ma. Tak jakby jest kult przywiązania do ziemi, jest kult pracy na wsi, jest kult ciężkiej pracy na wsi też, za co trzeba nam pogratulować, ale długoterminowo może być tak, że ten rolnik też ze względów takich socjologicznych będzie Często w dużej miejscowości negatywnie postrzegany przez to, że na przykład chociażby po strajkach, nie wiem, często określone społeczności w internecie oczerniają tą branżę rolną, młodych rolników, prawda? No i uważam, że oprócz tych aspektów ekonomicznych, te aspekty socjologiczne, żeby ten młody rolnik czuł się szanowany z tą decyzją, że zostaje na wsi, będzie kontynuował to, co z dziada, pradziada bardzo często jest robione i żeby ten młody rolnik mógł inwestować i żeby jego przyszłość była przewidywalna, bo bardzo często my jako Polacy myślimy w krótkim terminie. Jak ktoś myśli w perspektywie płodozmianu czteroletniego, to jest super, prawda? Ale taki młody rolnik to ma jeszcze z 50-40 lat aktywności zawodowej, więc musimy nauczyć się myśleć w dłuższym okresie.